Klubik Mam działa jakoś tak wirtualnie, online, w tym sensie, że mam na myśli tych rodziców, którzy są w domu z małymi dziećmi, którym pewnie ciężko wytłumaczyć, że nie można wyjść z domu, bo te mniejsze dzieci pewnie tego nie rozumieją. Czy pani tutaj jakoś stara się im pomagać?
Znaczy cały czas na klubiku mam, czyli na tej zamkniętej grupie, która powstała i którą zresztą tam się toczy życie. Tam codziennie przewija się kilkadziesiąt, czasem nawet myślę, że i kilkaset postów. Ja te posty jako administrator też wpuszczam jakby na grupę. Wiele mam do mnie pisze w wiadomościach prywatnych, po prostu rozmawiamy sobie online i jakby wspieramy się też nawzajem, bo zarówno im jest ciężko, jak i mi też jest ciężko, bo jestem w domu z czwórką dzieci, nauka, praca zawodowa, która dalej odbywa się w moim przypadku online, no i brak kontaktu z drugim człowiekiem takiego realnego. No i jest to coś no, trudnego na dłuższą metę do zaakceptowania.
Ale to jest tak, że padają tylko pytania, czy również ktoś podrzuca jakieś pomysły na jakąś wspólną zabawę, wspólną animację czy naukę?
Pojawiają się na klubiku posty, które dotyczą tego, jak fajnie można spędzić czas z dziećmi i mamy jakby tam sobie wrzucają różne zabawy i pomysły i jakby tam to się dzieje, ale to nie odbywa się grupowo, tak na przykład chociażby poprzez Skype'a, żebyśmy mogły się ileś tam widzieć. Myślę, że jeżeli te spotkania będą miały być na dłuższą metę zawieszone i my nie będziemy, ja na przykład nie będę wiedziała, kiedy to się będzie miało zakończyć. Myślałam o tym już, żeby robić spotkania po prostu online dalej tematyczne, albo chociażby po to, żeby ze sobą porozmawiać i trochę odparować, rozmawiając z drugim człowiekiem i żeby te dzieci gdzieś tam w tle też siebie widziały nawzajem, bo one też nie mają kontaktu ani z grupą rówieśniczą, ani z jakimś tam kolegą czy koleżanką na podwórku. I te maluchy, nawet patrząc po moich dzieciach, są strasznie spragnione kontaktu z dziećmi, z kimś innym niż tylko z domownikami.
Póki co place zabaw jeszcze zamknięte, więc pewnie to tak szybko nie nastąpi.
Tak, jak ktoś ma szczęście w postaci ogródka koło domu, to jeszcze może gdzieś tam tego malucha wypuścić i tam przejść się, że tak powiem, wokół komina, wokół domu, ale ktoś nie mieszka w bloku i nie ma możliwości wyjścia z takim dzieckiem przez ileś, to już nawet to jest kilka tygodni, to już nawet nie jest kilka dni, to rzeczywiście są mamy, które piszą do mnie głównie, że no, że chociażby, czy będą miejsca w psychiatrykach dla rodziców po tej pandemii, bo już czasem nie mają po prostu siły i mocy na okiełznać tego malucha, który siedzi w czterech ścianach.
No, ale oby póki co to na razie są pewnie pół żartem takie pytania do pani kierowane.
Tak, żartem pół serio. Najbardziej jakby myślę, że dokucza to, że zawieszone są również wszelkie rehabilitacje, zajęcia sensoryczne dla dzieci. I tutaj to też ma duży wpływ, bo ile dziecko jest zdrowe i fajnie się rozwija, to mama sobie jakkolwiek z nim poradzi. Kłopotem tutaj są dzieci, które mają po prostu zawieszoną rehabilitację, w związku z tym ich ten rozwój motoryczny jakby będzie szedł wolniej, bo mama na pewno nie jest w stanie wykonać fachowo tak ćwiczeń z fizjoterapeutą w domu, jak fizjoterapeuta u siebie w gabinecie. Także jakby to jest dużym problemem.
No, jeżeli któraś z pań, która ma małe dziecko, zwraca się do pani z pytaniem, co powiedzieć, jak tłumaczyć dziecku, dlaczego nie możemy pójść na plac zabaw, to co im pani radzi?
Żeby mówić prawdę. Po prostu, żeby mówić prawdę. Ja swoim dzieciom też mówię prawdę. Oni nie mają też tak na co dzień dostępu do telewizji, ale czasem jak podsłyszą jakieś wiadomości, nawet jak raz na kilka dni włączymy, to oni na swój sposób to interpretują, niekoniecznie we właściwy i jakby zgodny z rzeczywistością. Więc no, łagodnie, ale jednak myślę, że nie ma co okłamywać i oszukiwać, tylko mówić prawdę. No, jest jakiś tam wirus. Miejmy nadzieję, że szybciej niż później to przejdzie i wrócimy do normalnego życia, do normalnej rzeczywistości, bo póki co to dla mnie to jest Matrix.